Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Astrovloga. Oto prosiliście mnie wielokrotnie w różnych komentarzach i zastanawiam się właściwie, dlaczego dopiero teraz to robię. Ale cóż, w końcu nadszedł ten dzień. Dzisiaj polecę wam kilka różnych książek związanych z kosmosem i nie tylko. Część z nich już się pojawiała w różnego rodzaju astrofonach, no ale zbiorę to wszystko dzisiaj do kupy i parę nowych książek, o których w astrofonach nie mówiłem, też się tutaj pojawi. Także zaczynamy. Na pierwszy ogień pójdzie książka Wszechświat w Twojej dłoni, która opowiada nam o tym, jak działa wszechświat, jak wszechświat powstał, jak może skończyć. Jest to taka bardzo fajna opowieść o tym wszystkim, z tego względu, że nie znajdziecie tutaj jakichś wzorów, nie znajdziecie tutaj skomplikowanych um, opracowań różnego rodzaju teorii kosmologicznych i tak dalej. Tylko znajdziecie pewną opowieść, to znaczy książka ta jest o tyle ciekawa, że pobudza naszą wyobraźnię, każe nam wyobrażać siebie w różnych sytuacjach, każe nam wyobrażać sobie różnego rodzaju wydarzenia i w ten sposób do naszej głowy wsadza fakty na temat wszechświata. Także jeżeli lubicie książki, które działają na wyobraźnię, no to właśnie taką książkę jak Wszechświat w Twojej dłoni Wam mogę serdecznie polecić. Zwłaszcza, że czyta się bardzo szybko. Ona jest niby dosyć gruba, jak widać, ale właściwie w jeden wieczór jesteście w stanie ją pochłonąć, no bo po prostu czyta się to jak taką ciekawą historię, taką, jak to nazwać, no beletrystykę wręcz dosłownie, a jest przecież jak najbardziej zgodna z faktami i z a, prawami fizyki. Kolejna książka Michio Kaku i Michio Kaku książki będą dwie, moi drodzy, dzisiaj. E, to jest Hiperprzestrzeń. W niej Michio Kaku opowiada nam właśnie o tym, jak a, mogłaby wyglądać taka hiperprzestrzeń, jak mógłby wyglądać czwarty wymiar, nazwijmy to, jak mogłoby to wyglądać e, z punktu widzenia jakichś takich istot e, wielowymiarowych. I jak my moglibyśmy ewentualnie coś takiego zauważać i doświadczać. Troszkę tak jak z historią z płaszczakami, gdzie mieliśmy do czynienia z dwuwymiarową rzeczywistością i różne trójwymiarowe obiekty, które my sobie doskonale jesteśmy w stanie wyobrazić, tam się pojawiały, no i dla nich wyglądały cudownie, więc różnego rodzaju obiekty czterowymiarowe i więcej wymiarowe pojawiające się w naszej rzeczywistości też mogłyby wyglądać dosyć zastanawiająco. Co jeszcze w tej książce? No tak jak zresztą widzicie tutaj w podtytule, a wszechświaty równoległe, pętle czasowe, dziesiąty wymiar, to wszystko jest tutaj, czyli mamy między innymi teorię strun, a właściwie to, co jest potrzebne do tego, żeby teorię strun zrozumieć. No czyli właśnie chociażby ta koncepcja wielu, wielu wymiarów, które są bardzo małe, zwinięte, tak bardzo zwinięte, że żadna cząstka nie jest w stanie z nimi oddziaływać i dlatego nie doświadczamy ich na co dzień.
No i teraz kolejna książka Michio Kaku, chyba moja ulubiona książka, zresztą książka, która jest jednym ze źródeł serii technologicznej. I seria technologiczna, mam dla Was od razu nową informację, będzie się pojawiała częściej, bo część z nich odciążyliśmy. Kurczę, i się teraz wkopałem, bo <laughs> to jest dużo tłumaczenia, co to znaczy odciążyliśmy. Okej, zostańmy tylko przy tym, że po prostu seria technologiczna będzie się pojawiała częściej. I właśnie między innymi ta książka jest jednym ze źródeł. I co tu możemy znaleźć? No możemy znaleźć mnóstwo rzeczy. Michio Kaku opowiada w niej o tym, w jaki sposób moglibyśmy opracować technologię, takie technologie przyszłości znane dla nas, z, znane nam z różnego rodzaju filmów, książek właśnie science fiction. W jaki sposób moglibyśmy je stworzyć? Czy to jest fizycznie możliwe? Czy generalnie dałoby radę coś takiego zrobić? I też generalnie kiedy dałoby radę coś takiego zrobić? I tu mam nawet podpis Michio Kaku prawdziwego, który w Polsce był i udało mi się autograf złapać. Przejdźmy może do spisu treści, tak na szybko. Pola siłowe, niewidzialność, psychokineza, roboty, antymateria, istoty pozaziemskie i U F O. A w części drugiej, bo on to podzielił na niemożliwości typu pierwszego, drugiego i trzeciego, czyli co jest jakby bardziej prawdopodobne, a co mniej. Więc mamy jakieś podróże z prędkościami większymi od światła, mamy wszechświaty równolegle, równoległe, podróże w czasie, no i niemożliwości typu trzeciego, perpetuum mobile czy prekognicja. Prekognicja, czyli um, widzenie w przyszłość, tak, jasnowictwo. Więc też tę książkę Wam serdecznie polecam, bo mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo fajnych informacji z niej możecie się dowiedzieć. No i też bardzo pobudza naszą wyobraźnię i nasze abstrakcyjne myślenie. Kolejna książka, Tim Peake, czyli astronauta, z którym miałem okazję przeprowadzić wywiad. Jest bardzo fajnym gościem, opowiadał nam właśnie o tym, w jaki sposób wygląda życie, czy też jak wygląda życie astronauty na pokładzie Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, bo na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej właśnie Tim Peake był. I teraz ciekawostka, bo w tej książce odpowiada na takie typowe pytania, jakie zadają ludzie astronautom, czy też chcieliby się dowiedzieć, jak to jest być astronautą, jak to jest polecieć w kosmos, jak pachnie kosmos, tak? Kiedy postawimy stopę na Marsie, więc jeszcze jakieś takie przewidywania tutaj ze strony Tima Peake'a, ale oczywiście okraszone wiedzą, okraszone tym, że gdzieś tam w tym, w tej branży kosmicznej oczywiście przecież jest jak najbardziej. Więc czego możemy się dowiedzieć? No to otworzymy sobie spis treści. Tych pytań, jak widzicie, jest całe mnóstwo. Sam spis treści to jest kilka stron.
Podzielone jest to na różnego rodzaju takie rozdziały, nazwijmy to. Więc mamy start rakiety i, i odpowiedź na pytanie, co to za uczucie siedzieć na wierzchołku rakiety ważącej trzysta ton, czy jakiego przeciążenia G, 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 G doświadczają astronauci podczas startu, czy ile czasu trzeba, aby dotrzeć na orbitę. On to wszystko opisuje, więc te pytania nie są wyrwane z kontekstu, tylko tworzą pewną taką spójną całość i tworzą taką spójną opowieść, dzięki czemu możemy no, dowiedzieć się i poczuć się tak naprawdę jak astronauta troszkę. Mamy też cały rozdział o szkoleniu na astronautę, czyli co trzeba było robić, jakie trzeba było spełniać kryteria, jakie ćwiczenia trzeba było wykonywać. Życie i praca w Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, kolejny rozdział, w którym dowiemy się na przykład, skąd stacja kosmiczna czerpie wodę i tlen, czy w kosmosie śni się inaczej, czy sny mają jakiś konkretny temat na przykład, proszę bardzo. Ehm, czy miałeś czas wolny, jak go spędzałeś, co najbardziej obrzydliwe było w przestrzeni kosmicznej, takie typowo ludzkie, bym powiedział, pytania, to co nas interesuje, jak e, załatwia się potrzeby fizjologiczne w przestrzeni kosmicznej. E, a oprócz tego też troszkę posypane to takimi bardziej filozoficznymi wywodami i bardziej filozoficznymi spostrzeżeniami. Mamy też powrót na Ziemię, bo to też jest oddzielny cały temat, więc książkę Tima Peaka Zapytaj astronautę też serdecznie Wam polecam i też się bardzo szybko czyta. Ja ją pochłonąłem w dwa wieczory, ale tylko dlatego, że po prostu w jeden nie mogłem, bo nie miałem całego wolnego wieczoru na to. Książka Początki prawie wszystkiego to też ciekawa pozycja. Traktuje trochę o kosmosie, a trochę nie o kosmosie. A tutaj dowiecie się, jak powstawały różnego rodzaju rzeczy, ale też jak, znaczy w jaki sposób działają i nie tylko związane z kosmosem, tak jak już powiedziałem, tylko też na przykład z cywilizacją naszą tutaj ludzką, czy ze zwierzętami, no, chociażby dlaczego śpimy, takie podstawowe pytanie. Jak wyewoluowały oczy, czyli jak powstał narząd wzroku, um, jak wyewoluowało złożone życie. Strasznie trudne słowo sobie wybrałem, więc mamy tutaj na przykład rozdział dotyczący życia. Dlaczego na Ziemi jest taka, a nie inna atmosfera, co się znajduje w brudach gdzieś tam, jak zrobić dziurę w czasie i przestrzeni na przykład, skąd się biorą czarne dziury. Dlaczego w dziewięćdziesięciu pięciu procentach błądzimy w ciemności? Czyli tutaj będzie o tym, że większość widzialnego wszechświata, a właściwie cały widzialny wszechświat, to tylko około pięć procent tego, z czego wszechświat się składa. Więc tutaj mamy taką kompleksową wiedzę, chociażby jak wymyśliliśmy zero. Też bardzo ciekawa opowieść. Czy pierwsze pismo, kiedy zaczęliśmy pisma, pisać, taka kompleksowa opowieść o tym, jak zaczęły się różne rzeczy i różne zjawiska, które nas otaczają i z którymi mamy na co dzień do czynienia.
Przedostatnia książka w tym zestawieniu: Kip Thorne, Interstellar i nauka. Coś, co po prostu wam mogę polecić. Mua, taka książeczka. Kip Thorne to jest fizyk, astrofizyk zajmujący się między innymi czarnymi dziurami, czasoprzestrzenią, dylatacją czasu i tak dalej, i tak dalej. Gość, który można powiedzieć stworzył razem z Christopherem Nolanem film Interstellar. Z tej książki dowiecie się, że to nie było tylko tak, że on był sobie tam konsultantem, którego wybrali, tylko wręcz miał pomysł na ten film i razem ze swoją przyjaciółką, która właśnie w Hollywood działa, dogadali się z Nolanem i wspólnie ten film zrobili. Więc co ciekawego w tej książce możecie znaleźć? Otóż wyjaśnienie prawie że scena po scenie, o co chodziło w filmie, dlaczego to wyglądało tak, a nie inaczej, jak wyglądał proces taki merytoryczny powstawania tego filmu, czyli w jaki sposób Kip Thorne dochodził do tego, że tak ma wyglądać Gargantua, czyli ta na przykład czarna dziura, a nie, dziura, a nie inaczej. No i to wszystko tutaj możecie znaleźć. Na przykład znajdziecie też opis dokładny tego, co stało się na końcu. Wiele, wiele osób zarzucało filmowi Interstellar, że na końcu to już popłynął po prostu totalnie, że już nie wiadomo było, o co chodzi, że to jakieś wymysły Nolana były. No otóż nie, to wszystko ma umocowanie w nauce i zobaczycie, że zupełnie inaczej spojrzycie na ten film, jeżeli mieliście właśnie takie do niego podejście po przeczytaniu książki Kipa Thorna Interstellar i nauka. Także polecam. Dowiecie się na przykład z niej też tego, że Gargantua normalnie wyglądałaby trochę inaczej niż na ekranie, ponieważ dużo wcześniej byłaby olbrzymia. No ale Christopher Nolan oczywiście jako reżyser stwierdził, że na tak wczesnym etapie filmu nie może być tak duża, bo dopiero potem no jakby ten cały dramatyzm będzie w tym, gdzie on będzie się zbliżał do niej, ona będzie coraz większa. Takie smaczki też tutaj w tej książce znajdziecie. I na koniec creme de la creme i właściwie książka, dzięki której zaczęła się moja fascynacja tematami związanymi z fizyką kwantową a, i z fizyką generalnie, czyli ilustrowana krótka historia czasu. E, książka, którą dostałem w dwa tysiące czwartym roku od stryja mojego. E, I ja już znaczy o niej wiedziałem wcześniej, ale to była ilustrowana wersja. Ilustrowana wersja jest dużo moim zdaniem lepsza dla kogoś, kto jeszcze tak mocno wgryziony w temat nie jest, albo dla wzrokowca. Ja na przykład jestem wzrokowcem i dużo szybciej łapię coś, co widzę. Więc polecam ją serdecznie. Czego się tutaj możemy dowiedzieć? No to jest książka oczywiście Stephena Hawkinga, jego chyba najbardziej znana książka. Dowiemy się wielu rzeczy na temat czarnych dziur, na temat dylatacji czasu, na temat budowy materii, kwarków, niekwarków i tak dalej, na temat, na temat budowy czasoprzestrzeni, na temat jakichś podróży w czasie też nawet. Te wszystkie tematy są tutaj poruszone, a przy okazji też bogato ilustrowane, co pomaga w zrozumieniu tego wszystkiego. Ja na przykład wcześniej czytałem już krótką historię czasu, zanim dostałem ten egzemplarz w wersji bez obrazków.
I dużo więcej do mnie dotarło po przeczytaniu tej wersji, także serdecznie polecam Wam właśnie ilustrowaną, krótką historię czasu. Ciekawe, czy jest wersja w grubej okładce, to bym sobie taką na półkę, żeby ładnie wyglądała, wtedy kupił. No ta jest w miękkiej, ale i tak mimo upływu lat dalej robi wrażenie i najważniejsza jest tak naprawdę zawarta w niej wiedza. Także moi drodzy, to jest takie moje zestawienie książek. Oczywiście w komentarzach piszcie, co wy jeszcze byście polecili. Może też znajdę coś, czego jeszcze nie czytałem i z chęcią wtedy się z tym zapoznam. A my widzimy się w kolejnym Astrovlogu. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.